No tu już lighty by się przydały.
No, nie dość, że mają medy, to jeszcze lighty, nie? A my kurczę takie krowy.
Co, lewo?
No, ciężko powiedzieć lewo, nie mamy czym jeździć za bardzo.
No, w środek wjedziemy, to tu nic nie będzie, podejrzewam.
Dobra, ja już gnam. Zaraz dojadę na pozycję. Kurczę, te defendery jadą. Nie jestem w stanie im tam...
Mały silnik.
Musicie zaatakować te lighty, bo w zasadzie bez tego to lipa.
Light uciekł. Pilot na open.
Pilot open. Kurwa, nie zdążyłem.
Dobra, musimy jechać.
Oni na środek skracajcie jak najszybciej. Mają Skorpion jeszcze snajpi.
Strzelił.
Defender 200.
Tego Defendera przede mną rozwalcie, pięknie.
Dobijam.
Amoraka mam.
No, Skorpion strzelił. Wiedźmy.
Ja wyjechałem.
No już tak długo nie byłem w stanie trzymać.
Ja też.
To możecie tego bulldoga na górze, co jest.
Bulldog na dobicie.
Grand Fine. Wjechał do góry, nie...
Strzelił ten na dole.
Makabra. Teraz młody potrzebuje chyba helpa.
Ja zrobię tego na 160.
Okej.
Ej, młody potrzebuje helpa cały czas.
Ja wiadę po tego na górę i młodemu pomogę.
Młody ładuje.
Dobra.
No, nawet tak powiem, że w tej bitwie VK się przydała.
No, fałka to się w każdej w sumie przydaje, to zajebiście dużo odbije.
Czy wiesz, najlepiej jeszcze jeden bulldog zaczął mnie taranować, nie? Połowę hapsa stracił, bo tak delikatnie o mnie uderzył i wiesz. Tam długo się utrzymałem, bo do mnie walili, walili. Wszyscy z golda, ale utrzymałem się.
Aha, spoko.
No kurwa.
Choć początkowy mój etap rozgrywki to była tragedia, no ale... Nie sądziłem, że pojadą w ogóle też dołem, nie?
No też w sumie się zdziwiłem. Bo oni puszczali chyba dół, nie?
No. Tak, później pusznęli, bo rzucili artę na naszego lwa, on padł, zabili go, no i pojechali dalej.
Jakby nie puszczali, to w sumie lepiej by na tym.
Wylosowało przeciwników.
Zjeżdżamy na dół?
To możemy zjechać.
4,9 KD.
Zanim Fałka i Tygrys przyjadą, trochę czasu minie, więc musimy to wykorzystać.
No właśnie.
Ale ładnie zebrał TVP.
Dzięki, FPK.
A lightweight jest. Ja się zatrzymałem tam.
No to zjedźcie.
Pany, fokus tego?
Tego lightweighta, bo nas krosuje.
4,9 KD.
Ktoś go tam może...
SA obierze.
Kurczę, arta.
Sta objechało.
FPK, zasłonięcie, zasłonięcie, czekaj, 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 nie za mocno. Tu ten pikuje.
Ktoś może dobić tego osła? Dobra, padł.
Mam 6 sekund.
Jeszcze lightweight.
Lightweight dobiciu.
Nice.
Dobra. STA po prawej.
Bok, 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 bok. Już jadę.
Jeny, żyj.
Ja pierdzielę. Za zwierzę, nie umiem przebić nic. Na traku.
On nie ma naprawy.
Zaraz mu walnę.
Wyjeżdża Defender od lewej.
Dostał pecha, dobra.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Wyrobicie to jeszcze. Tylko nie możecie no na blisko podejmować walki z tą fałką, no bo to jest bez sensu. Musicie pomóc tutaj na dole naszemu Defenderowi, Denisowi.
Tak, stójcie ich, bo nie krosujecie teraz.
Bo on nie ma zbyt dobrej sytuacji. Pomóżcie mu. Ładnie.
To możemy zabić.
No i pięknie. XR ma jeszcze hapsa, spokojnie. To jest do wyrobienia.
Strzelił? Okej.
Defender strzelił.
V na low.
Pięknie. Fałka, fałka, fałka! Bo ona jedzie na tarana.
Reload.
Na Denisa jedzie.
No co jest?
Ktoś może ją ubić? Ładnie.
Ja tylko zabijać, miałem reload.
Ach. No tutaj była akcja. Jak oni rzucili na nas tą artę, to między innymi ona mnie trafiła. Ja już byłem na dobiciu. W ostatnim momencie jeszcze ja zdążyłem na nich rzucić, nie? O kurczę.
No gdzie jest moja pestka? Halo. Bo dzieje.
Ale jednak wylosowało.
No, jednak tak.
A, graliśmy z nimi. Na stepach.
No, wtedy nie poszło. Pytanie, czy będą chcieli przyjechać tutaj, czy jednak nie.
Nawet jak tam pojedziemy, to szeroko starajcie się.
No. Będą od razu na nas zrzucali, no ale ja tak samo postaram się zrzucić. Goldzisza trzeba ładować.
Wczoraj chyba środkiem jechali wszystkim.
No mają dwa TDki. Ciekawe, co z nimi zrobią.
Uuu.
Okej, fajnie.
Kurde. A no dobra, macie chociaż spota.
One shot, okay.
Polo, masz?
Kurczę, no oni w jeździe trafiają.
Czechy.
Oni powinni mieć swój serwer z turasami. Zajmijmy trochę prawej.
Uwaga, bo już mają załadowane naloty, nie?
To jest.
No i poleciało.
No wiedziałem. Oni też powinni dostać. Dobra, ładnie, ładnie weszło, ładnie weszło.
Ładnie.
Ej, kontrę musimy zrobić tutaj od góry, od prawej strony, dawajcie.
Do góry, do góry, wszystkich pchamy, no.
Arta KD, Arta KD. Ostro od prawej, chodźcie do prawej strony, ostro.
Ja jestem ostro. Nawet możemy wjechać w tego Defendera.
Tak, możemy go rozwalić. Chodźcie, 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 chodźcie.
4,9 KD. No ale wiecie co, no to chociaż ruszcie się dupę, no.
No chodźcie, chodźcie, come on.
A szczególnie ciężkie czołgi, nie? Polecam.
Dobra, nice. Póki co.
Dobra, mnie już Tedek wykończył. No liczę na to, że ich porobicie.
Warta KD.
To te deki dalej tam ostro łoją.
Dostałem raka internetu, z tego jebało do przodu.
Już cofam.
Tego SS1 możecie dziabnąć?
User joined your channel.
Ja go mogę, tylko ja mam magazyn
User left your channel.
One shotny, one shotny.
rozjebany. Dobiję go.
Dobra.
Okej, dobijaj.
Dobra, jest.
Pięknie.
User joined your channel.
Pilota ktoś skończy?
Ja.
Trafiłem.
Skorpion KD.
Kurwa, wyjebało na początku.
Dobra, to jak Skorpion znaczy strzelił, to zjedź tam po niego. Ja jadę po Skorpionu.
Arta KD.
Peter, dobrze by było, jakbym ja STA przyjął od Skorpiona ewentualnie, bo ja mam magazyn rozjebany.
Skorpion strzelił. Skorpion strzelił, macie jeszcze z 5 sekund.
Okej. Ja mam burzaki jak coś.
No, strzelił. O kurwa.
Aha, spoko.
Peter, co to było?
Podał pestkę.
To teraz już zaczekaj.
No.
Patrzy na mnie.
Jeszcze arty mają. A ta strzeliła, tak?
Tak.
Te ósme tiery łatwo przebić, te niszczarki. Gorzej z dziesiątką, dziewiątką.
Znaczy wiesz co, szczerze mówiąc ta ósemka jest tylko twarda po lewej stronie. Po prawej jest beznadziejna.
O, nowy przeciwnik.
Kurde. Nie no, propsy.
User joined your channel.
O, medów ile mamy teraz, kurde.
User joined your channel.
No Jolo z nimi gra.
O, dokładnie, zdrada stanu. Jedziemy prawo? Czy lewo?
Prawo.
Brawo.
Dobra, to chodźcie prawo jak już. Są głosy za prawo, to prawo.
O, jest T49, zaraz mnie przywita pewnie.
Ale jeśli tam będą, to od razu musimy na nich wyjechać, bo mają fałkę, ona tak szybko nie dojedzie.
No i artę mają też.
No i artę właśnie, więc musimy to wykorzystać.
Oh, fuck.
Też te Arta KD.
Ja już wracam, bo nie będzie ich tutaj.
A.
Skoro ten T49 się tak przykampił, nie jedźcie już wszystkim. Nie ma sensu.
O, fałka tam stoi, to dobrze.
Macie pałkę.
Ja poczekam.
No co jest, kurde, dostaję spota przez kamienie, okej.
Mi się ładuje arta. Po prostu ją spoćcie. Dobra, ona stoi tam.
Nice.
Widzę, że ładnie weszło.
Arta KD. Stoi tutaj.
Słuchajcie, a możecie powrócić jakoś bez spota? Wystarczy nam jeden czołg na górce, nie więcej.
To są dwa TDki.
No właśnie, to byśmy mogli tym bardziej pusznąć tych ziomków, którzy są tutaj. Tych byśmy mogli pusznąć, jakbyście dojechali z hilla. Potrzebujemy wsparcia z tamtej strony.
Jadę, poczekaj.
No oni już uciekają, bo chyba się skapnęli, że...
Nie, Oni tą lewą zajmują.
Nie, przestawiają. O kurde, tutaj Peter padł.
Dobra, już jesteśmy jak coś tymi medami z chwilą.
No dobra, ale to możemy ich nawet zaatakować, wiecie? No bo TDK-mi raczej nie będą ich wspierali.
No nie, no tu są na razie w dupie, nie?
Tego gościa, o pięknie, dobra.
Uciekają.
Uciekają się, kopnęli.
No klepać ile wlezie.
Bulldog.
Tego pilota możemy nawet.
Róbcie pilota.
Na traku jest bulldog.
Bulldog na traku.
Tam przycisnąć.
Dobra, ładnie.
Tak to crossa tu założymy, nie przyjadą.
Dobra, pilot uciekł.
Paje, ja jadę z tobą i CDC-kiem, nie? Na
No okej. Próbujmy te bulldogi.
Ja bardziej od środka podjadę. Janek tam spokojnie uważaj.
Żebyśmy mieli przewagę.
Ja to od wyżej pojadę.
Arta KD.
Za ile cię zdjęła XR?
400.
Dobra, to aż takiej straty nie ma. Oni jadą, słuchajcie, oni teraz pojadą po Janka, więc musicie tam szybko atakować ich.
No robimy co możemy.
Dobra. Janek już ci nie pomogę, bo on wjechał tam nisko, nie?
Takich w zasadzie zamknęliśmy, także.
Chodź ja będę przyjmował.
To będzie się sępił na mnie.
Oboje strzelili.
Czekajcie, to dojadę, pomogę. Paje, czekaj.
Aj.
Dobra, ja jadę.
Pół
Ej. Odholowane.
Udesa, Udesa jak możesz dobić.
Never, ty pało. Chodź, zobaczysz.
Arta była moja.
Nic nie było twoje, to nie jest podpisane.
Zobaczyłem ją pierwszy.
Czekaj, biorę artę. To ja nie wiem, ty będziesz musiał się chować całą bitwę.
Zmienię czołg.
No co ci to da?
Coś na pewno.
No chyba słabo. Znowu ta mapa i znowu jestem artą. A, okej. Nie, widzę tę mapę.
To. Ale mają kurcze defendery.
Do siebie, Neverto. <laughs> No, trzy fajne obiekty.
Patriocik, Skorpionik, kurczę no.
A my chwilę wygramy easy.
No mimo wszystko powinniśmy pojechać na lewo i wygrać. Jak zajmiecie hila, to wygramy.
Denisek, ty masz
No.
Ja na dole się skampię.
solo z drzewa.
Janek do boju.
Jaka w ogóle na TS-ie nie ma.
Odbiór.
O nie, drzewko połamałem. Dowiedzą się, gdzie jedziemy.
Ciężko zgadnąć.
No właśnie.
<laughs>
Lul.
O nie, złamałem drzewko też.
Ale teraz chyba mało osób używa te drzewka, boję się.
O nie.
No i dobrze.
Bardzo, bardzo dobrze.
No.
Pilot ma traki.
Jeszcze, żeby XVM-a nikt nie używał i mogę grać.
Kurwa, jak jebańcy ustawili się.
No to już w ogóle kurde zwierzęta by przestały kurde tego.
Bardzo dobrze, w końcu bym szmaty nie klikały.
Dobra, ty.
Znaczy wiesz co?
Teraz będę w krosie.
I to nie tak, kiedy masz znaczek jest.
Oni jadą na ten heal tymi gównami.
No.
To na dojeździe powinien.
Ten jeden defender nawet 3 gwiazdeczki ma chyba, widzę. Jakiś skillzordzik.
Tam skill resort. Na randomach, na ósemkach nabite.
Ja to bym do Janka dojechał.
No wiem, no. Dobra.
1 KD.
Powinno pójść super, nie? W nich.
Wyjechali z tego!
Ja nie mogę, serio? No niemożliwe, to było tak idealnie ustawione, a oni z tego wyjechali, nie?
W idealnym momencie wyjechali.
Nie wierzę, nie? Ale fajnie tu patriotem ogólnie podjechał.
Choć słyszałem, że już tutaj ktoś z klanu mówił, że są już cheaty na to, że ten... Że pokazują
Oni często wyjeżdżają z tego.
No tak, są.
ci, że w ciebie ten, mierzy ktoś takim czymś.
Tak, są.
Nawet te czerwone małpy z tego wyjeżdżają.
No te czerwone głównie takich rzeczy używają.
O, sorry.
A dobra, nic się nie stało.
Never, gdzie jesteś? Halo?
Działo mi rozjebali jeszcze.
Skorpion jest cały czas tam.
Tam jest Never.
Zostaw mnie, jestem na low.
Przeżyj, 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 panie, przeżyj!
Dobij mnie, dobij mnie!
Też nie fikuję.
Tam nawet specjalnie wybiorę po ciebie.
Wiesz.
Tam mur beton, chłop.
Zapraszam.
Mówcie, że dobijacie, kurwa!
To nie ma sprawy. Zabijcie tego defendera. Szybko.
Proszę. Tu był pilot jeszcze. Widzisz? <laughs>
Niedobrze, niedobrze. I to tak mam kolejną bitwę, także się odegram.
Kurde, ostatnio miałem autobus, ale sprzedałem, wiesz?
A.
Hej, paje.
<laughs> Ale wycelowane, kurde, perfekcyjnie.
<laughs> Arta KD.
Panie, ostatnio grałem autobusem. Ale sprzedałem, to zagrał Artem.
Kurde, słabo to było. W jeden czołg tylko ja byłem. I to jeszcze za marny damage.